Jakie ma pan wrażenie po pokazie? Jak to pan to odczuł? To, to, był, to była prawdziwa inscenizacja, prawda? Nawet nie był pokaz.
Tak, zresztą idąc tutaj spodziewałem się, że tak będzie nazwisko Treliński, Kudlička.
Otóż to.
Jakby mogłem przewidzieć, że zobaczę to, co zobaczyłem, chociaż zaskoczono mnie. Miejsce świetne wybrane, nie przypuszczałem, że aż tak może być wykorzystane.
Nie, to jest chyba najbardziej oryginalny pokaz, jaki widziałam do tej pory, choć nie jestem aż taką bywalczynią jak tutaj wielu specjalistów z licznych pism zajmujących się modą i nie podróżuję tak po świecie, to jednak wydaje mi się, że czegoś takiego ja po prostu nie <laughs> widziałam.
Zdecydowanie.
To wygląda na taki wysoce ekskluzywny, prywatny pokaz urządzony z jakiejś okazji, na przykład, że bardzo bogaty pan zamówił określony pokaz.
Tak.
Także jest w tym taki walor elitarny. No i czuć prawdziwą sztukę. Tak.
Tak, dokładnie.
Nie jest to normalny pokaz mody, a raczej wernisaż żywych obrazów, trochę surrealistycznych. No ja, ja myślę, że osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. Pan Mariusz Treliński zaprezentował modę jako sztukę, kreując surrealistyczne
Mhm.
Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.
obrazy.
To ostatnia niedziela, więc nie żaluj dla mnie, spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie?
Piękne, surrealistyczne, dziwne obrazy, i z których nie ma tam właściwie takich rzeczy, które są autonomiczne, tak jak, tak jak w pokazie mody strój jest właściwie ma taką autonomię. Tutaj wszystko było ważne, i inscenizacja, wspaniała scenografia, reżyseria, aktorki, modelki, strój, wszystko było równie ważne i stanowiło całość.
Twórca chciał pokazać, na czym wygląda pewien mrok uczuć, bo tutaj się przewija erotyzm cały czas, pożądanie.
Takie bardzo silne uczucie, prawda?
Tak, a przecież jeśli chodzi o modę i to, że chcemy się ubierać, to jest w tym dużo elementów zniekontrolowanego pożądania.
Mhm. Mhm.
To są kolory, to są przestrzenie, to są twarze kobiet i myśmy w to wpisali jakby swoją wrażliwość, swoją jakby wyobraźnię.
Mhm.
Zbudowaliśmy szereg, prawdę mówiąc, takich dość lekkich, dowcipnych, surrealistycznych obrazów, które mają uruchomić naszą wyobraźnię, a żyjemy w takim, <laughs> powiedziałbym teraz jakby kraju smutnym i przypominającym, nie wiem, jaskinię troglodytów, że wydawało mi się odrobina takiej perwersji, szaleństwa bardzo nam wszystkim dobrze zrobi.
Mhm. E, uderzyła mnie wyjątkowa gra aktorska bohaterów tych inscenizacji. Czy, czy to są zawodowi aktorzy, czy, czy jakoś udało się panu z, z modelami tak współpracować, że tak zagrali?
I bardzo, bardzo cieszę, że Pani to mówi, dlatego że to było naszym celem. Znaczy, to są bardzo różne osoby. Są i mimowie, z którymi pracuję wiele lat, więc w ich wypadku to jest prostsze. Jest wiele po prostu modelek, ale modelek, które były wielokrotnie selekcjonowane, ale są również e, Chippendalesi, są, są e, nie wiem, ludzie z pantomimy, z Teatru Wrocławia, są ludzie z Opery Narodowej.
Mhm.
To są bardzo różne jakby style i postaci, które były wybierane do konkretnych scen. Także, także być może tutaj te preferencje zdecydowały, że oni tak do nich pasują. E, i, i ja często wymyślałem scenę w oparciu o kogoś, znaczy ktoś coś takiego proponował, że z tego powstawał obraz, dlatego to, to jest takie jednorodne.
Mhm. Widzieliśmy wiele fantastycznych scenek. Czy ma pan jakąś taką swoją ulubioną, coś, coś co, co, co najbardziej jakoś pana porusza, coś, co jest panu najbliższe?
Ja wie pani, ja lubiłem te rzeczy niepozorne, dlatego że na pokazach zawsze, zawsze zwracają uwagę te rzeczy szalenie efektowne, nie wiem, właśnie tańce, czy pindelsi, rzeczy energetyczne, ale na przykład gdzieś w kontrapunkcie, że nagle się znajduje taka osoba w czerni, która gdzieś chodzi po kaplicy, albo dziewczyna, która po prostu bardzo spokojnie, na niezwykłym skupieniu cały czas dzierga sweterek z włóczki.
Mhm. Tak. Tak.
To, to są moim zdaniem rzeczy, które jakby czynią skalę, prawda? I w tym kontekście istnieją te inne obrazy. My często ich nie zauważamy, a ja wiem, że one są jakby istotą rzeczy.
Scena ostatnia, czyli z harfą i tak dalej. Te takie spokojniejsze sceny, ale również jestem zachwycona scenami, w których występują rozebrani do połowy mężczyźni i wtedy tak, tak, wielkie robią wrażenie.
Jak każda kobieta chyba najbardziej zauważyła to.
No i właśnie sam pomysł, że po raz pierwszy to nie, to nie modelki chodzą po wybiegu, tylko my chodzimy i my je oglądamy.
Tak.
E, Pokaz jest bardzo dopracowany. Czy długa trwała praca nad, nad tym wszystkim?
Sporo, ale, ale też jakby się rado, radośnie i, i to jest, to jest ważne, dlatego że jak się robi wiele takich rzeczy, e, zajmuje się sztuką przez duże S, to jest wiele jakby obrazów i szaleństw wyobraźni, które nie mieszczą się w takich, powiedziałbym, pewnych strukturach, bo je rozsadzają.
Aha.
I tutaj mieliśmy taką szansę i możliwość zbudować coś, co jest właściwie takim, takim wulkanem energii, wulkanem jakby takich szaleństw. I to jest dobrze czasami tak spuszczać wentyl i wypuszczać z siebie całą, całą tą, tą energię, która gdzieś jest tamowana.
Mhm.
I to był dla nas bardzo ważny i fajny wieczór po prostu. Dobrze się bawiliśmy. Ja myślę, że widzowie również, to jest bardzo ważne.
Tak, zdecydowanie.